Halo, halo.
No, słychać mnie?
Siema, Amadeusz.
Cześć, tylko ja ci od razu zaznaczam, że ja w szatni jestem po treningu, ja nie wiem, o co chodzi, zobaczyłem dopiero story.
Okej, słuchaj, mam do ciebie, stary, może inaczej, wprowadzę cię w sytuację.
No. No.
Pytałem się Alana Kwiecińskiego o ciebie.
Mhm. No, no.
Generalnie może, jakie są twoje relacje z Alanem Kwiecińskim? Może w tym momencie, może w ten sposób.
No kurwa, wszyscy wiedzą, że nie są za dobre, no co, no szuka głośnych walk, chciałby się na mnie wybić, no to tam łazi i gada o mnie w wywiadach.
<laughs> Kurwa, przestań, proszę cię. Ja nie chcę absolutnie na twoje...
No to po co mnie zaczepiałeś?
Wstyd by było się wybijać na tobie, nie? Tylko stul gębę ci tak powiem grzecznie, naprawdę, powiem ci grzecznie, stul gębę i nie obrażaj innych, kurde, zawodników, nie? Bo daleko ci na przykład do mnie czy do pająka, nie?
Ty, ale człowieku, to ty mnie zacząłeś obrażać, ty mnie zacząłeś obrażać pierwszy.
Chłopie, bo jak zacząłeś, kurwa, gadać, że wszystkich zgasisz 7-7, no to to jest, kurwa, wielka ujma dla mnie, dla Gamu czy dla Piotrka, nie?
Ale ja zawsze mówiłem o frikach, Piotrek to jedno, bo jego szanuję, ciebie ma...
No ale nie zawsze, bo od jakiegoś, nie wiem, raz chyba powiedziałeś to, że wszystkich gasisz i że tam są obsrańcy, czy nie wiem.
Bo walczę we frikowej gali i jak ktoś jest sportowcem, to niech wypierdala na sportową galę i te słowa to kieruję do ciebie konkretnie.
Jak to on powiedział? O, szczochy, że to są szczochy. No.
Nie wiem, ty się zacząłeś mnie czepiać w wywiadach bez powodu z dnia na dzień.
Aha.
No a tak nie było?
Proszę ciebie, ale czy ja ostatnio cię na hajpie cię zaczepiłem, na hajpie zaczepiłem cię i powiedziałem do ciebie, kapiszonie, przestań się kurwa napinać przed tymi kamerami i tak dalej, bo nie zgasi wszystkich 7-7 i ty do mnie, to jest takim skruszonym głosem, ale czemu tak do mnie mówisz?
Nigdy nie miałem z tobą konfliktu, ani nikt. No.
A potem zacząłeś kurwa swoją jazdę przed kamerami.
Co? Co ty pieprzysz? Jak ty powiedziałeś do mnie chamstwo, ja się do ciebie cofnąłem się, kurwa, cofnąłem się do ciebie.
Ty potem znowu zacząłeś przed kamerami kurwa fisiować, a najpierw byłeś obsrany kurwa, jak żeśmy się spotkali bez kamer.
Ja byłem obstrany, przecież ja się do ciebie cofnąłem, człowieku.
No to zobaczymy na konferencji, zobaczymy, czy będziesz taki mądry na konferencji.
No to kurwa, zobaczymy, chłop, jak ja cię widziałem w każdym miejscu, kurwa, na dyskotece i tak dalej, to zawsze miałem na ciebie wylane, zawsze mogę się z tobą klepać wszędzie.
No. No to zobaczymy, ty. Bo ja nie potrzebuję atencji przed kamerami, wiesz? Ja nie potrzebuję atencji przed kamerami, a ty widocznie potrzebujesz.
Powiem, wiesz dlaczego na wywiadzie o tobie powiedziałem, jakbyś obejrzał jeszcze raz ten wywiad, bo stałeś z trenerami hejtera.
No. Zobaczymy na żywo, może wtedy będzie dużo kamer i zobaczymy, czy będziesz taki kurde mocny tak samo.
O nie, kurwa, zesrany będę człowieku w polskich, zawsze jak cię widzę, to spluwam sobie nosem.
Dobrze, dobrze. No właśnie tak się zachowujesz, jak mnie widzisz, że lejesz po nogawkach.
Ja? Co ty ściemniasz, ty podaj jeden przykład, gdzie kurwa, jak żeś do mnie powiedział głupotę, to kurwa cofnąłem, że ja się do ciebie, bo do mnie powiedziałeś głupotę, to od razu się cofnąłem, żeby ci w łeb wyjebać.
No tak ty. No nawet na hajpie żeśmy się ostatnio widzieli. To kurwa... No.
Dobrze, że się uspokoiłeś.
<laughs> Kurwa. Żebyś ci łeb wyjebał.
Od razu bym ci wykurwił, jakbyś człowieku jeszcze słowo powiedział.
No nie wierzę. Dobra, będziesz miał okazję w niedzielę. Będziesz miał okazję, żeby mnie wyjebać w łeb.
Że nie wiem, czy wiesz, że mamy w kontraktach, że nie mogę kurwa ci jebnąć na jakichś konferencjach.
Będziesz miał okazję. Ale czemu nie możesz? Nachylę ci się nawet.
No bo mam tak kurwa w kontrakcie i co myślisz, że mogę dać...
Przestań gadać, kurwa, proszę cię. Łamiesz stoły, kurwa, na konferencjach, a ty będziesz miał w kontrakcie.
Nie wiem, jak do mnie podlecisz i będziesz miał problem, to od razu cię walę na pizdę.
Dobra, zobaczymy w niedzielę.
I tyle.
Do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia.
No to zobaczymy. No siemanko, do zobaczenia, trzymaj się.
Jeszcze Amadi. Halo, halo.
No, słucham cię.
Amadi, bo jeszcze właśnie Alan powiedział...
No.
Okej, bo myślałem, żeby wodę jeszcze zamówić.
Z banka chcesz, to?
<laughs> Alan nawiązał też do
<laughs> Sumeczkę może.
No.
twojego klubu, a konkretnie do właśnie trenera Mirka.
No. No.
No, że wszyscy gdzieś tam jesteście podobni, nie? Że lubicie aktywnie działać w mediach na zasadzie takiej kontrowersji i tak dalej. Jak to skomentujesz?
Znaczy wiesz, no. Znaczy, zacznijmy może od mojej osoby. Ja Alana nigdy nie zaczepiałem, nawet go kiedyś kurwa chwaliłem i tak dalej. Po prostu z dnia na dzień zaczął mieć do mnie problem, jak znokautowałem Polaka. Może dlatego, że trenują razem w klubie, nie wiem dlaczego zaczął mieć do mnie problem. Ja do niego problemu nie miałem, na dziś dzień mamy oboje do siebie, okej, w porządku. A jeśli chodzi, czemu się czepia mojego klubu i Mirka, nie wiem, to są dwa kluby, które od lat ze sobą konkurują. No nie wiem, w sumie wielu bardzo dobrych zawodników wyszło spod skrzydła Mirka, którzy trenują na przykład też na dziś dzień u niego w klubie, jak choćby Marian Ziółkowski i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, no co mam ci powiedzieć i jak tutaj bronić Mirka, bo nie słyszałem tych słów, bardziej mógłbym się odnieść, jakbym to obejrzał, wiesz.
Mhm.
No ale no nie wiem, no jak nadepnął Mirkowi na odcisk, no to myślę, że trzeba tylko czekać, aż Mirek nadepnie teraz jemu, a jestem <laughs> pewny, że nie może mu się odpowiedź nie spodobać.
Jak standardowo, jak najeżdża na cały mój klub, to nie będę zdziwiony, jak kurde i teraz tak samo pociśnie, więc mówię, no.
No to, tak jak mówię, no to też jest jakiś tam konflikt klubów i no ja nie wiem, jak mam się wypowiedzieć i odnieść do tego.
Czyli gdzieś tam podsumowując ten telefon, jak mam zorganizować ochronę, która będzie rozdzielać ciebie i Alana dystansem na konferencji.
No. Tak? Ale nie, ja ci powiem tak, ja ci powiedziałem, jeśli on podejdzie do mnie i cokolwiek przekroczy moją przestrzeń osobistą, to ja się odpalam i tyle. A jak nie, no to nie, no bo przecież kurwa nie jesteśmy zwierzętami. Każdy, pomimo że tam widuję regularnie ludzi, z którymi mam konflikty, to się nie bijemy, bo każdy ma od czegoś te kontrakty i po coś ten regulamin cały jest, tak?
Mhm.
Jest takie coś w tym kontrakcie?
No, nie wiadomo, nie?
To ja tego nie doczytałem chyba.
Żeby wiesz, żeby zawodnicy nie bili się poza
<laughs> I to nie wiedziałem nawet.
Ale przed galą.
oktagonem. No przed galą, bo nie chcemy, żebyś...
A ile tam czasu jest?
60 dni, a to wiem, 60 dni jest, no.
Ale to jest na galach, żeby się innych nie bili.
No ale że między sobą też jest takie coś?
Inaczej.
A to, że między sobą tam się
Tak, no wiadomo, zależy nam na tym, żeby
Jest, tam nie pamiętam
dostanie
nikomu nie stała się krzywda
jaki jest taki podpunkt
wychowawczego liścia,
przed galą.
na 99%.
to może zmieni zdanie.
Okej, ale to wpadłem na fajny pomysł, mianowicie będziecie mieli okazję pogadać na żywo na najbliższej konferencji, bo część Alan Kwieciński, Piotr Pająk zestawię po prostu.
No. No. Mhm.
A to zmienił się ten walkę?
Z Haribo z tym.
Jeszcze raz?
My wyszliśmy wyżej, czy jak, bo...
Nie, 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 to jest, znaczy inaczej, to jest konferencja i części są bez znaczenia. Ja stary,
Aha.
On lubi dymy, wiesz, lubi <laughs> dymy, dymy.
ja kocham dymy i kurwa będzie rubo! <laughs>
Ja dymy.
Tak.
Nie wiem, róbcie co chcecie, no ja jest, <laughs> możemy trochę pocyrkować, no.
Bo tutaj właśnie ty Amadi z Haribo niekoniecznie gdzieś tam.
Tylko przyczepcie stoły do tego, do ziemi.
Moim zadaniem jest zrobić tak, żeby medialnie sobie to fajnie żyło, żeby były emocje, a to jest fajne, bo to jest autentyczne między tobą i Alanem.
Żeby było show, rozumiem, no.
I jak ty z Haribo niezbyt podymisz, no to zawsze będzie Alan.
Mhm.
No dobra, ja już tam wymyślę, żeby was tam dobrze podkręcić.
A ty kurwa, jesteś dobry.
No dobra, no to zobaczymy.
<laughs> Kocham tą robotę, kurwa.
To jest coś.
<laughs>
No dobra, ty Boxdel, ja jadę sobie odpoczywać do domu.
Trzymaj się, trzymaj się, bo jesteś w szatni.
Trzymajcie się, hej.
Pozdrów trenerów i trzymaj się.